Cześć, ja jestem Julia i na kanale mogliście już zobaczyć mnie parę razy, a dzisiaj będę opowiadać o grach. Także co? Lecimy! Nie wiecie, co zrobić z wolnym czasem w tym roku? Może na przykład zagrać w jakąś grę. Może nie trzeba, ale raz na jakiś czas można się rozpieścić. Prawda, bambiczki? W takim razie podrzucę Wam kilka gier, które w tym roku zaopiekują się Waszymi szeklami. Pierwszy na tapet idzie Prince of Persia, który miało swoją premierę osiemnastego stycznia i pozbierało całkiem niezłe noty. Zaginiona Korona to nawiązanie do klasyki i do pierwszych odsłon Prince of Persia. Platformówka dwa i pół D w ciekawej stylistyce pozwala na rozegranie przygody w starożytnej Persji. Zręcznościowa walka i sporo pułapek na naszej drodze sprawia, że ta Metroidvania da Wam sporo satysfakcji, o ile jeszcze w nią nie graliście. Kolejna gra zdążyła się już zapisać na kartach historii Steam, bo pobiła ilością graczy nawet C S a, a mowa oczywiście o Palworld, którego premiera odbyła się dziewiętnastego stycznia. W skrócie jest to survival w pokemonowym świecie, w którym przemierza się malowniczą mapę i łapie potworki, czyli pale. Każdy z nich różni się od siebie wzrostem, aparycją oraz najważniejszym punktem, czyli umiejętnościami, bo tutaj od tego zależy, jak możemy towarzysza wykorzystać. Jako broń, farmera budowniczego lub zostawić na pożarcie i uciekać przed przeciwnikiem. No i tutaj wszystko zależy od Was. dwudziestego piątego stycznia pojawiło się Rin The Last Child, czyli platformówka, gdzie główną postacią jest Rin, która poszukuje swoich zbuntowanych braci i sióstr w celu odebrania im magicznej mocy i tym samym uratowania świata. W tym tytule na pewno nie zabraknie walki z potworami, używania magii oraz przeszkód zręcznościowych. Przyszedł czas na grę, od której zawsze miałam odciski na kciukach od robienia kombosów. Wiecie, o jakim tytule mówię? Oczywiście Tekken osiem, którego możecie ogrywać już od dwudziestego szóstego stycznia. Jest to chyba jedna z najpopularniejszych bijatyk na świecie i w tej części grafika naprawdę robi wrażenie. Do dyspozycji dostajemy tryb single player, w którym mierzymy się z A I lub możliwość rozgrywki ze znajomymi, co szczególnie polecam na różnego rodzaju imprezy. By the way, którą z postaci wybieraliście w poprzednich częściach? To co? Zabieramy się za luty? Może jakiś remake? Persona trzy Reloaded to odświeżony mangowy J R P G z dwa tysiące siódmego roku, którego premiera odbyła się drugiego lutego. Jako uczeń japońskiej szkoły nocą walczymy z potworami zwanymi cienie, a za dnia żyjemy jak gdyby nigdy nic. Kluczem jest utrzymanie równowagi w naszych działaniach, odpowiednie rozwijanie umiejętności naszego bohatera oraz dbanie o relacje, ponieważ to też przynosi benefity. Natomiast Persona nie będzie jedyną premierą tego dnia. Legion Samobójców Śmierć Lidze Sprawiedliwości również do niej dołączy. Jest to typowa gra akcji, w której dostajemy do wyboru czterech bohaterów: Harley Quinn, Kapitana Boomeranga, King Sharka oraz Deadshota, przy czym każdy z nich ma inne umiejętności oraz bronie. Dostajemy też opcję multiplayer do czterech graczy, ale Co jest celem rozgrywki? Już Wam opowiadam, mianowicie jest nim zgładzenie superbohaterów i tym samym uratowanie świata. W tym kwartale także Polacy nas czymś zaskoczą. The Inquisitor z premierą ósmego lutego. Jak tytuł wskazuje, wcielamy się tu w średniowiecznego inkwizytora i naszym zadaniem jest ukaranie grzeszników oraz niewiernych i dowiedzenie się, kto stoi za sprawą morderstwa. Moim zdaniem gra zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie i jedynie do czego mogłabym się doczepić, to szata graficzna, bo jednak na tle innych gier wypada no po prostu słabo. Lubicie Jacka Sparrowa? Jeżeli tak, to już szesnastego lutego z nadejściem tytułu Skull and Bones będziecie mogli poczuć się jak on. Jest to bowiem gra o pirackim życiu z otwartym światem na Oceanie Indyjskim. Na początku rozgrywki otrzymujemy podstawowy stateczek i od naszych poczynań będzie zależało, do jakich rozmiarów rozrośnie się nasza flota. Podstawowym celem gry jest toczenie morskich pojedynków oraz zdobywanie łupów. I tutaj też pojawia się ciekawy aspekt, mianowicie możliwość gry multiplayer w wariancie player versus environment lub player versus player. Jestem mega ciekawa, czy na ten tytuł warto było czekać aż jedenaście lat. Czy mamy tu fanów gier duo? Ponieważ Brothers A Tale of Two Sons Remake z premierą dwudziestego ósmego lutego posiada taki tryb gry. Ale spokojnie, jeżeli nie jesteście fanami, to jest też tryb single player. I jak tytuł wskazuje, jest to remake gry z dwa tysiące trzynastego roku. Wcielamy się tutaj w dwóch braci, którzy wyruszają w długą podróż, aby ocalić swojego chorego ojca. Tytuł przywodzi mi na myśl It Takes Two, jeżeli mowa o mechanice, ponieważ chodzi tu zarówno o zdolności zręcznościowe, jak i rozwiązywanie zagadek. Jako że mamy rok przestępny, to pojawia nam się data dwudziestego dziewiątego luty, a wraz z nim nadciąga premiera Robin Hood Sherwood Builders, gdzie wcielamy się w tytułowego bohatera i jak przystało na Robin Hooda, zabieramy bogatym i dajemy biednym. Nie zapominajmy przy tym wszystkim o fakcie, że jest to city builder połączony z R P G, więc wątek budowania jest dość istotny. Tutaj naszym dziełem stanie się obóz przetrwania w lesie Sherwood, gdzie będziemy mogli zbroić się, aby obalić władzę szeryfa. Kojarzycie Alone in the Dark? No, starsi gracze chyba powinni. W końcu jest to seria gier, która swoje korzenie ma w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Teraz z kolei wrócimy do mrocznego świata tego survival horroru. Studio Pieces Interactive przygotowało dla nas reboot, a w premierze przygotowanej na dwudziestego marca tego roku wcielimy się w Emily albo Edwarda i przebadamy dom dla mierzących się z demonami umysłu chorych. To tutaj staniemy oko w oko z mrocznymi istotami wypełniającymi gotycką rezydencję. Będzie sporo zagadek, upiornych momentów i z pewnością znacznie lepsza grafika. Dragon's Dogma po ośmiu latach doczekała się kolejnej odsłony i zawita do nas dwudziestego drugiego marca. Z dużą dozą prawdopodobieństwa będzie to największa premiera tego roku. Capcom przygotowuje dla nas bombę łączącą R P G akcji w otwartym świecie z piękną oprawą graficzną, bo wszystko wskazuje na to, że wizualnie tytuł będzie ucztą. Fabularnie staniemy za sterami Arisina, który na swojej drodze pozna mnóstwo postaci żyjących w bujnym świecie i wykona dla nich setki zadań. W walkach z ogromnymi potworami wspierać będą nas towarzysze sterowani przez A I, którzy z walki na walkę zyskają doświadczenie. Także to chyba wszystkie hot premiery na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego Roku. Mam nadzieję, że dalsza jego część będzie tak samo mocna jak początek. A Wy dajcie znać w komentarzu, która z premier zainteresowała Was najbardziej i czy dorzucilibyście jeszcze coś od siebie. A jeżeli film Wam się spodobał, koniecznie zostawcie subika i lajka, a ja się z Wami żegnam. Papatki!